А ты с этим Крымом, Римом, я тебе скажу, я, конечно, в шоке.
A ty z tym całym Krymem, Rzymem, powiem ci, że jestem oczywiście w szoku. Jestem w szoku.
Я в шоке. Как раз сегодня говорил с нашим знакомым, он чуть не плачет.
Akurat dzisiaj rozmawiałam z naszym znajomym. On o mało nie płacze.
Он Я говорю ему, а как мы сейчас будем?
Mówię mu, a jak my teraz będziemy?
Я сама готова сейчас брать автомат, понимаешь, и идти стрелять этому в лоб.
Sama jestem gotowa teraz chwycić za automat, rozumiesz? I iść strzelić temu prosto w łeb.
Так я вчера сказал, что если, не дай бог, возникнет военный конфликт, выступал у Свободе слова.
Tak, wczoraj powiedziałem w programie Swoboda Słowa, że jeśli, nie daj Boże, dojdzie do konfliktu zbrojnego.
Я говорю, если, не дай бог, возникнет военный конфликт, я офицер запаса, и мой старший сын офицер запаса.
Mówię, że jeśli, nie daj Boże, dojdzie do konfliktu zbrojnego, to ja jestem oficerem rezerwy i mój starszy syn jest oficerem rezerwy.
Мы возьмем оружие и пойдем защищать страну. Ну,
Послушай, ну это уже переходит все границы вообще.
Weźmiemy broń i pójdziemy bronić kraju. Po prostu słuchaj, to już przekracza wszelkie granice.
Блин, надо брать оружие в руки и идти мочить этих, блин, кацапов чертовых вместе с их руководителями.
Kurczę, trzeba brać broń do rąk i iść wyrżnąć tych, kurczę, przeklętych kacapów i iść do ich przywódców.
я скажу тебе,
Просто жалею, что я не могу сейчас находиться там и что я не, не, не возглавляла все эти процессы, они у меня Крым получили.
Powiem ci jedno. Po prostu żałuję, że nie mogę tam teraz być i że nie dowodziłam tymi wszystkimi procesami, by ode mnie ten Krym dostali. No wiesz, ja też o tym pomyślałem, że gdybyś była na miejscu, to może by do tego nie doszło, choć potencjału siłowego nie mieliśmy, ale oni tylko.
ну ты знаешь, я тоже, кстати, об этом подумал, что если бы ты была на месте, было бы, может быть, это не. Хотя потенциала силового у нас не было, но что-то они только, знаешь, причем что самое обидное, только
Wiesz, przy czym najbardziej boli. Znalazłabym sposób, jak wyrżnąć tych.
Я бы нашла, как замочить этих.
I mam nadzieję, że uruchomię wszystkie swoje znajomości.
И я надеюсь, что я включу все свои связи, и я подниму весь мир, как, как только смогу, для того, чтобы, блин, просто от этой России не осталось даже выжженного поля.
Poruszę cały świat, jak tylko będę mogła, żeby, kurczę, z tej całej Rosji nie zostało nawet wypalone pole.
Ну, я тебе скажу, что я, конечно, тебе здесь союзник, не просто союзник.
No powiem ci, że ja jestem tutaj twoim sojusznikiem i to nie byle jakim. Chcę ci powiedzieć, że rozmawialiśmy dzisiaj o tym, a co ze mną.
И э, я хочу тебе сказать, что вот мы сегодня говорили, а что, э, я, это утром было совещание глав фракции, э, и потом я с Виктором говорил, Витя говорит, а что теперь делать оставшимся восьми миллионам русских, которые остались на территории Украины?
Rano było spotkanie szefów frakcji, a potem rozmawiałem z Wiktorem. Wiktor pyta, a co teraz ma zrobić te pozostałe osiem milionów Rosjan, którzy zostali na terytorium Ukrainy?
Они же изгои.
Przecież oni są wyrzutkami.
Блин, их расстреливать из атомного оружия.
Kurczę, trzeba ich rozpieprzyć bronią atomową.
Смотри, ну, это, это, это я с тобой как бы не могу спорить, потому что в том, что произошло, это, конечно, ужас.
No, w tym przypadku nie mogę się z tobą spierać, bo to, co się stało, to oczywiście zgroza.
Но вырисовывается следующий вариант, потому что сегодня есть действия, которые, безусловно, незаконны.
Ale rysuje się następujący wariant. Ponieważ dzisiejsze działania są bezsprzecznie nielegalne, te nielegalne działania trzeba rozbić na jakiejś płaszczyźnie prawno-międzynarodowej.
Эти незаконные действия надо разбить в каком-то юридическом международном
No, wystąp do Hagi, do Międzynarodowego Trybunału.
Ну, мы идем в Гаагу, мы идем в Гаагский международный криминальный.
институте.
Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski KILLUMINATI WEAR, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team. Dodaj łapkę w górę i subskrybuj nasz kanał. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team.